Nie może tak szarpać.
Czekajcie, panowie, odsuńcie się! Uwaga! Niech on to opuścił za w skanie. Stój tam, stój jak stoisz, on ci muszę podjechać trochę, w tą stronę może pchnąć. Chwila, ale stoi pan prosto. Dobra, stoi tak, stój tak.
Mimo starań lewa gąsienica maszyny wystaje poza obrys lawety. Zanim załoga Sławka ruszy w drogę powrotną, trzeba wyprostować koparkę.
Dobrze. Dobra.
Dobra, stać na razie. Może jak on będzie pchał trochę.
Ale po co on ma go pchać?
Żeby on miał lżej, bo tak to on ciągnie i skręca. Rozumiesz?
Zaraz, może trzymaj, mas będziesz trzymał.
Chłopaków ratuje tylko dostęp do ciężkiego sprzętu. Gdyby nie ładowarka, próby właściwego ustawienia wysłużonej maszyny na lawecie mogłyby potrwać do ciemnej nocy.
Równo do tyłu bez zatrzymywania.
Kamil, odsuń się.
Dobra.
Starczy, stój! Do przodu nie daje, czy nie?
Nie.
Robert! Teraz trzeba ją przymocować, żeby ona nam się nie obkręciła, bo ona nie ma blokady obrotu. Kamil, no do tego daj mi może pasy.
Do czego?
To trzeba przymocować do podwozia. Daj to. Idź tam w stronę, Robert. Dobra, naciągaj to tam.
Tę łyżkę niech tu może położy.
Trzeba tak ją położyć na naczepę. Pod maszt. Szeryf! Jak najniżej, żeby podłogi nie połamać, żeby nie pierdyknęło, bo połamie tylko jeszcze weźmie. Aż się boję, co to teraz będzie. Dobra, próbujemy.
Teraz próbujemy gdzieś umieścić łyżkę, tak, żeby nam nie spadła i żeby jakoś w miarę leżała podczas transportu. Daj jeszcze tutaj, do tej, do tej. Daj do góry!
Szeryf, do góry i dalej! Do góry jeszcze! Uwaga tutaj, panowie, żeby to nie przeleciało.
I teraz od siebie. Daj do tyłu, do góry.
Nie przekręca łyżkę!
Nie położy na deskach, bo pokrzywi. Teraz otwieraj.
Niech opuszcza to, bo zaraz mu przefiknie.
Dobra, spróbuj teraz dać od siebie jeszcze.
Do tyłu nie chce wyjeżdża.
I teraz do tyłu powolutku. Nie, nie.
Nie chce spać teraz.
A nie mamy tu coś podjechać z tej strony i złapać i go ściągnąć? Da pan tym drugim tutaj może, się pan zmieści.
Obawy chłopaków są w pełni uzasadnione. Jeżeli łyżka koparki po prostu spadnie, deski podłogi lawety połamią się jak zapałki.
Dobra, dobra, do przodu niech daje. Dobra, teraz do przodu niech daje.
Dobra, opuszczamy.
Pozostało unieruchomić maszynę na lawecie. W porównaniu z trudami załadunku ta robota to bułka z masłem.
Panowie, mamy sukces! Tylko jeszcze szczęśliwie dotrzeć na firmę i ją zdjąć.
Tylko.
To już będzie pełny sukces.
Panie Wojtku, to ja dziękuję panu bardzo już w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Jakby coś pan miał, to się polecamy zawsze oczywiście, dobrze?
Oczywiście.
Jedzie.
Powoli, na zakrętach.
Ech, co ja pierwszy raz koparkę wiozę?
To na pewno pierwszy.
Załadunek odbył się bez strat, ale jeszcze nie pora na świętowanie zwycięstwa. Podczas podróży z takim gabarytem wiele się może wydarzyć.
Ja pierniczę. Cały ten maszt poszedł nad płotem, wiesz o tym? Żeby ten płot był wyższy, to byś go zgarnął. Nie wiem, jak my tu damy radę jechać z tym. Kamil, słyszysz mnie? Nie rób zapasu na łuku, bo ono ci nachodzi.
Inaczej bym nie wyjechał, przecież lewe koła szły przy samym płocie.
Kamil, posłuchaj mnie raz, dobrze? W tym momencie naprawdę trzeba to łagodzić, te zakręty w prawo, w lewo, bo tył nachodzi bardzo. I uważaj na prawą stronę, bo ta kabina zaraz ją zedrze. Nie trzymaj się prawej strony.
Tutaj to tylko krzaki mogę pozrywać.
Czy mam wyjść, zatrzymać ruch, czy wyjedziesz?
Wyjadę zaraz. Będę mocno w lewo się musiał łamać.
Stój! Mać!